Masz własną firmę w Wielkopolsce i szukasz stabilnego wsparcia finansowego? Mamy dla Ciebie dobrą wiadomość. Zapraszamy do skorzystania z unijnych pożyczek, które oferujemy dla przedsiębiorstw z województwa wielkopolskiego. Obecne warunki są niezwykle korzystne. Stałe oprocentowanie od 2,84% przez cały okres spłaty, czas spłaty nawet do 10 lat, możliwość odroczenia spłaty nawet do 12 miesięcy i przede wszystkim maksymalna kwota pożyczki nawet 2 300 000 złotych. Macie Państwo możliwość skorzystania z dwóch wariantów dostosowane do różnych potrzeb. Pierwszy to pożyczka unijna do kwoty 500 tysięcy złotych, gdzie nawet 80% środków można przeznaczyć na bieżące wydatki firmy, czyli wynagrodzenia pracowników, opłaty za media, zatowarowanie i tym podobne, a minimum 20% na inwestycje. Oczywiście można także 100% tych środków przeznaczyć na inwestycje, jeśli macie takie potrzeby. Drugi wariant to pożyczka już większa, bo od kwoty 500 tysięcy do tych 2 milionów 300 tysięcy, przeznaczona wyłącznie na cele inwestycyjne. Jeśli Wasza firma działa poniżej 24 miesięcy, możecie liczyć na preferencyjne warunki. Mikroprzedsiębiorcy oraz firmy z wyznaczonych obszarów województwa wielkopolskiego również mogą liczyć na korzystniejsze oprocentowanie. Niezbędne jest zabezpieczenie takiej pożyczki ze środków unijnych. Obowiązkowo z każdym klientem podpisywany jest weksel oraz do wyboru poręczenie osób trzecich lub hipoteka na nieruchomości czy zastaw rejestrowy na pojazdach. A jeśli nie kwalifikujesz się do tej pożyczki, zawsze możemy omówić alternatywy, takie jak m.in. leasing. Skontaktuj się z nami pod numerem 602 55 4454, umów się na bezpłatną konsultację i odkryj, jak możemy wesprzeć rozwój Twojego biznesu.